Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Dzisiaj, moi drodzy, przeżywamy uroczystość Najświętszej Maryi Panny, Królowej Polski. 1 kwietnia 1656 roku król Jan Kazimierz uroczystym aktem oddał nasz kraj pod opiekę Matki Bożej, obierając ją królową Polski. Moi drodzy, uczynił to, bo wtedy sytuacja w Polsce była tragiczna. Pamiętamy, był potop szwedzki. Szwedzi od północy już opanowali prawie cały kraj, całą Polskę. Ale została jeszcze Jasna Góra. I tam Maryja na Jasnej Górze okazała swoją moc, chwałę. Jasna Góra nie została zdobyta przez Szwedów, obroniła się. I później od tego miejsca już, od południa, przyszła odsiecz i Polska była wyzwalana kolejno z niewoli szwedzkiej, z potopu szwedzkiego. Przez wstawiennictwo Maryi, przez jej moc, Maryja znów otoczyła płaszczem naród polski i Polska została wyzwolona z niewoli. Gdyby nie to, to czy Polska dzisiaj by była taka, jaka jest jeszcze? Czy by była katolicka, wierząca? Czy cieszyłaby się wolnością? Moi drodzy, i wtedy, w 1656 roku, król Jan Kazimierz z ówczesną władzą państwową, oficjalnie, Sejmem, Senatem, na Jasnej Górze wypowiedział takie śluby.
Wielka Boga Człowieka Matko, Najświętsza Dziewico, ja Jan Kazimierz, Król, do najświętszych stóp Twoich przypadłszy, Ciebie dziś za patronkę moją i za królową państw moich obieram. Tak samego siebie, jak i moje Królestwo Polskie. Wszystkie moje ludy Twojej osobliwej opiece i dobroci obronie polecam. Twojej pomocy, zlitowania w tym klęsk pełnym i opłakanym królestwa mojego stanie, przeciw nieprzyjaciołom rzymskiego kościoła pokornie przyzywam. A ponieważ nadzwyczajnymi dobrodziejstwami Twymi zniewolony, pałam wraz z narodem moim nowym, a żarliwym pragnieniem poświęcenia się Twej służbie, przyrzekam przeto, tak moim jak senatorów i ludów moich imieniem, Tobie i Twojemu Synowi, Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi, że po wszystkich ziemiach królestwa mojego cześć i nabożeństwo ku Tobie rozszerzać będę. Z wielką serca mego żałością wyraźnie widzę, że jęki i ucisk mieci spadły w tym siedmioleciu na królestwo moje z rąk Syna Twojego. Plagi powietrza, wojny i innych nieszczęść. Przeto przyrzekam i ślubuję, że po nastaju pokoju wszystkich środków będę używał, aby lud królestwa mego od niesprawiedliwych ciężarów ucisków wyzwolić. Ty zaś, o najlitościwsza królowo i Pani, jakoś mnie senatorów i stany królestwa mego myślą tych ślubów natchnęła, tak i spraw, aby mu Syna Twego łaskę wypełnienia ich uzyskał. Moi drodzy, król Jan Kazimierz i oficjalna władza państwowa w Polsce wtedy ogłosiły dekretem, że Maryja jest królową Polski. I moi drodzy, i tego zarządzenia, tego dekretu władzy państwowej Polskiej, Rzeczypospolitej Polskiej do dzisiaj nikt nie odwołał. A zatem on jest aktualny. On jest dzisiaj, on się dzisiaj również realizuje. A zatem, kochani, Maryja jest królową Polski. Ogłoszono przez władze państwowe. Mamy królową w Polsce. To jest Maryja, Najświętsza Maryja Panna. Wszyscy Polacy żyją w królestwie Maryi. Ona jest królową, a Jezus jest królem.
I kochani, sytuacja dzisiaj jest podobna, może nawet jeszcze gorsza niż wtedy za czasów Jana Kazimierza. On wtedy powiedział, że będzie bronił, chronił swój naród od wszystkich nieszczęść, zła. Dzisiaj również Polskę dotyka potop. Nie tylko Polska, ale i cały świat, ale nas też dotyka potop. Tylko ten potop jest może mniej widoczny, bo to jest potop duchowy bardziej. On przebiega przez serca ludzi. Potop grzechu, potop zła. I to musimy widzieć. Pani Maryja jest ogłoszona królową Polski. To jest jej królestwo, ale zobaczmy, w naszej ojczyźnie, no w kościołach jest przeciętnie 10%, 15%, tam gdzie jest lepsza sytuacja, 20% osób w kościele. Są nabożeństwa, jest różaniec w przeciągu roku, gdzie Maryję chce, modlimy się z Maryją. Kochani, a jest pytanie, a gdzie jest 80%, tak? No niby ogłoszona jest Maryja Królową Polski, ale gdzie jest 80% jej dzieci? Jest pytanie, gdzie są dzieci, gdzie jest młodzież dzisiaj. A zatem to nie jest tak do końca, że to jest już królestwo, już wszystko dobrze. Kochani, dzisiaj ten problem, ta trudność przebiega przez serca ludzkie. I pytanie jest, czy naprawdę Maryja króluje w sercach ludzi, w sercach Polaków, w sercach dzieci i młodzieży? Czy Maryja króluje, jest królową tak naprawdę? Kto króluje w sercu człowieka? To jest jakby istota sprawy. Moi drodzy, dobrze, że tutaj jesteśmy w Kościele, chcemy być z Jezusem, z Maryją i to bardzo dobrze, ale właśnie pytamy o tych naszych braci, których tu nie ma z nami, nie ma ich z Maryją. Dzisiaj trzeba widzieć, że wiele serc ludzkich jest dotkniętych plagą grzechu, plagą życia bez Boga, bez prawa Bożego. Dzisiaj przecież widzimy, Polskę dotykają plagi alkoholizmu. Wcale nie minęło, może jest jeszcze większe, bardziej dotkliwe. Plaga alkoholizmu, plaga nieczystości. Już dzisiaj nawet grzechu nieczystego nie nazywa się grzechem. Jak ktoś żyje bez ślubu kościelnego, nie widzi się często problemu. Inne jeszcze rzeczy, wynaturzenia wchodzą, uczy się młodzież jako normalne coś. Poza tym ile ludzi dzisiaj jest wykorzystywanych finansowo, są korporacje, biznes, a człowiek jest traktowany praktycznie jako niewolnik. Musisz to zrobić tyle i tyle godzin, żadnych praw nie ma.
Ile ludzi dzisiaj uzależnionych od telewizji, od internetu, innych używek, innych również jakichś nałogów. I to wszystko się dzieje w Królestwie Maryi. To jest królestwo, ona jest ogłoszona królową tutaj, ale jest pytanie, czy to królestwo jest w sercach ludzi, czy to przechodzi przez serca ludzi. Czy w sercach Maryja króluje naprawdę? Chcemy, żeby królowała ona i Jezus też. Moi drodzy, ale to dotyka też oczywiście i Polski, Polaków, ale i całego świata. To musimy sobie to powiedzieć też. Ten problem też dotyka to, co się dzieje na wschodzie, na Ukrainie. To Maryja o tym mówi też w Fatimie, o Moskwie, o Rosji. I mówi, że jej niepokalane serce też zwycięży, będzie królowało w Moskwie, w Rosji. Rosja się nawróci. Tak Maryja mówi Fatimie. Ona będzie królować również i w Moskwie, na Kremlu. Ale trzeba tej sytuacji się też przyjrzeć. Oczywiście są sprawy polityczne i wojskowe, ale przede wszystkim i duchowe też, bo ludzie, którzy rządzą na Kremlu, czy Władimir Putin, on sam bywa też i w cerkwi, czy ten patriarcha moskiewski, no razem z nim żyją w zgodzie. Czyli można być w cerkwi. No dlaczego? No niby, żeby pokazać się, że jest się wierzącym. Ale tak naprawdę tu chodzi o to, żeby naród zobaczył, żeby mieć dobrą opinię w narodzie, żeby naród zobaczył, że niby jestem wierzącym. Można być w cerkwi, a jednocześnie robić takie rzeczy. Tego się już nawet nazwać nie da. Na Ukrainie już mówią, że faszyści tak się nie zachowywali, jak teraz, co się dzieje teraz. Faszyści się tak nie zachowywali, jak traktuje się kobiety. W Mariupolu 20 tysięcy cywilnych osób zabitych. Tego w czasie II wojny światowej nawet nie było. Co się dzieje z dziećmi, z ludźmi, ile krwi, ile łez. A jednocześnie można być w cerkwi i mówić, że jest się osobą wierzącą. Problem jest w sercu człowieka. Czy Maryja króluje w sercu i Jezus, tak? No to jest oficjalna rzecz, publiczna. Tutaj nic szczególnego nie mówię, że Władimir Putin miał jedną kobietę, później drugą, trzecią kobietę, młodsze, coraz młodsze kobiety. Pytanie, co w sercu króluje, tak? Kto jest w sercu? To pytanie jest również do każdego z nas. Kto króluje w sercu, tak? I kochani, biskupi z Ukrainy mówią wyraźnie, że Wy jesteście narzędziami, mówiąc o Moskwie, jesteście narzędziami szatana. Służycie szatanowi, to szatan czyni przez was ogromne zło i spustoszenie. Za grzechem to stoi. Jest pytanie, czy jesteśmy narzędziami i dziećmi Boga, Jezusa, Maryi. Chcemy, żeby Maryja królowała, była miłość, pokój, tak Maryja nam to pokazuje. Czy może też jesteśmy narzędziami złego ducha? Tam, gdzie jest grzech, tam jest zły duch. I zobaczmy, jak człowiek potrafi być okrutny, to człowiek dla człowieka to robi. Ci na Kremlu mają jakieś pomysły, mają jakieś idee, no i to czynią. Człowiek człowiekowi to czyni. Maryja przychodzi i mówi, chcemy ją mieć za królową, chcemy mieć Jezusa za królową. I to wtedy Jan Kazimierz powiedział w tragicznej sytuacji, kochani, dzisiaj też tego chcemy. Ale sytuacja nie jest wcale lepsza. Też mamy dużo do pracy. Dużo do pracy, jest to pytanie 80%. Gdzie oni są? Kochani, ta granica przebiega też przez nasze rodziny. Zobaczmy, czy w rodzinach dzisiaj jest modlitwa, czy potrafimy usiąść razem, odmówić różaniec, czy potrafimy wziąć Pismo Święte, przeczytać chociaż trochę. Ja wiem, to dzisiaj babcia, rodzice muszą mieć odwagę, żeby zaproponować dzieciom, pomóc się troszkę ze mną Pismo Święte poczytać. To muszą mieć odwagę, co się dzieje, podział w rodzinach też. Czy te serca, czy ta Maryja króluje naprawdę w naszych rodzinach, w naszych domach? Prawda? To jest dużo pracy, jest dużo do rozmawiania o tym, że chcemy, że królowanie Maryi przynosi szczęście, pokój dla ludzi, że Jezus jest potrzebny nam. Bez tego dzieją się złe rzeczy. Człowiek staje się niewolnikiem jakiejś ideologii, jakichś grzechów, niewolnikiem zła i dzieje się źle. O czym trzeba rozmawiać, że my chcemy królowania Maryi. Maryjo, chcemy Tobie służyć, żebyś była królową, ale nie tylko tak na papierze, nie tylko tak od czasu do czasu, ale prawdziwie w sercu, w domu, w rodzinie. A jak w nasze serca oddamy Maryi, to rodzina się zmieni, to miejsce pracy się zmieni, szkoła i kraj cały się zmieni. Tam, gdzie przychodzi Maryja, przynosi wolność, przynosi miłość, pokój. Już te używki są niepotrzebne, alkohol jest niepotrzebny, jeżeli jest miłość, dobroć, szczerość w rodzinie, człowiek może rozmawiać.
To są problemy. Jesteśmy pozamykani. Dzisiaj, zobaczmy, młodych nie ma. Młody człowiek zamyka się w swoim pokoju i rodzice boją się nawet wejść, nie mają prawa wejść do pokoju syna czy córki. Bo on tam jest przez internetem. Nie wolno mu przeszkadzać, to godzinami trwa. Kochani, starajmy się, żeby Maryja coraz bardziej królowała, żeby ona była królową naprawdę w duchu i prawdzie, w naszych sercach, w naszych domach. To jest jeszcze dużo pracy do wykonania. Jan Paweł II o tym mówił. Macie dużo pracy do wykonania jeszcze, do zrobienia. Dużo pracy, żeby królowała Maryja, żeby królował Jezus, Ewangelia, żeby była modlitwa, żeby serca były oddane miłości, żeby pokój był, miłość, jedność. To jest ważne. Jaki podział dzisiaj, zobaczmy, w naszym narodzie. W tym narodzie, gdzie Maryja jest królową. Ona dzisiaj płacze często, patrząc na świat. I na Polskę, inne kraje też płacze Maryja. Jest królową. Czyńmy to, nie bójmy się. Ona jest królową Polski oficjalnie. Nikt tego nie odwołał. I tego się trzymamy i to robimy. To naprawdę ma sens. To jest najważniejsze. Nieść królowanie Jezusa, królowanie Maryi. Ona mówi, moje niepokalane serce zwycięży. W Rosji, Rosja się nawróci, Moskwa się nawróci. Oby mniej tych ofiar, tych łez, tej krwi było. Niestety. Oby to było. Oby byli ludzie, którzy chcieliby nieść to dobrą nowinę o miłości Jezusa, o miłości Maryi, do całego świata. Amen.